Strefa komfortu, Olka. Bardzo zdaje się szerokie ostatni twór, ostatnie słowo, ostatnio szeroki twór. Jak ja prowadzę warsztaty, to często mówię o tym, że wyprowadzam ludzi ze strefy komfortu. I myślę, że tak się po prostu dzieje. To znaczy, tworzenie jest jakby intymną rzeczą. My to robimy na zajęciach grupowych. Ja namawiam do tego, żeby robić coś bardziej z siebie, czyli znowu jest to takie dziwne wchodzenie do środka, ale robię coś bardziej intymnego, ale może to zobaczyć pan od plastyki. Ale w ostatniej naszej rozmowie podrzuciłaś nową, inną koncepcję strefy komfortu. Opowiesz mi o niej, jak sobie ty myślisz o strefie komfortu, albo o tym, co ona, jak ty to u siebie rozegrałaś, albo rozgrywasz.
Tak jest, jak mówisz, czyli jakby robisz ze swoją grupą młodzieży i osób, które przychodzą na warsztaty do ciebie podwójny fikołek. Chodźcie, wyciągam was ze strefy komfortu, ale pokażcie mi wasze wnętrze. Tak, coś bardzo intymnego, co powinno tak naprawdę odbyć się w takim bardzo w cozy przestrzeni, czyli takiej otulającej. I tu nie jest, myślę, że czasami może nie być problemem prowadzący, tylko współbiesiadnicy danej sytuacji. To czasem może być bardziej stresujące. Pamiętam takie totalnie sytuacje ze swojego artystycznego dzieciństwa, kiedy właśnie byłam namawiana do tego, żeby wyjść, a jestem naprawdę bardzo do środka. I to, o czym rozmawialiśmy ostatnio, że faktycznie żyjemy w czasach, kiedy na lewo i prawo jest mówione: wyjdź ze swojej strefy komfortu. I to jest super. Wychodzenie ze strefy komfortu to jest rozwój. To jest popchnięcie siebie, swojego życia zupełnie w inny wymiar, który sprawi, że się rozwiniemy albo czegoś się dowiemy na swój temat, co i tak już jest rozwojowe. I to jest super. I tego nie chcę podważyć w żadnym stopniu, bo to jest potrzebne nam. Bez tego by nie było w ogóle całej ludzkości, rozwoju ludzkości. To są wszystkie wynalazki. Każdy wynalazek to jest wyjściem ze strefy komfortu, czyli po prostu tym, że ktoś wstaje z tej kanapy i jednak w tym wolnym czasie zajmuje się czymś, co wymaga od niego po prostu pracy. I teraz To, co ja robię w swojej pracy, czyli rozmawialiśmy o tym w kontekście wnętrz i w ogóle takiej kreacji wnętrza niekoniecznie jako przestrzeni, tylko wnętrza swojego, czyli ja uważam, że mądrze jest najpierw zadbać i określić swoją strefę komfortu. Czym to jest? Czym to dla ciebie, dla mnie. To są skrajnie mogą być różne strefy komfortu. Dopóki określisz, w momencie, kiedy określisz swoją strefę komfortu, dowiesz się o sobie, co ci służy, tak po prostu, namacalnie, co jest dla ciebie dobrze, w czym się dobrze czujesz, a to wtedy jesteś zaopiekowany wewnętrznie i możesz wychodzić z tej strefy komfortu. I wtedy możesz więcej. Według mnie można wtedy więcej, ponieważ nawet jeśli to wyjście z tej twojej strefy sprawi, że się poczujesz źle, ty wiesz, gdzie wracasz. Ty masz gdzie wrócić. Ty dobrze masz określone, nawet wypisane czasami rzeczy. Lubię to, lubię to, lubię to. Okej, no to teraz pójdę sobie na tą gorącą czekoladę. I wypiję tą czekoladę i ona mnie ukoi. I w momencie, kiedy jesteśmy ukojeni, kiedy jesteśmy tak przytuleni, to mamy szansę po prostu spotkać się z tym, czy dalej chcę wychodzić i tworzyć, iść dalej w to, co było już nieprzyjemne trochę. Czy zostaję w tym miejscu?
Bardzo lubię to, co mówisz. Lubię o tym, że mówisz, że żeby wychodzić i wracać, ale jak wracać, to żeby wiedzieć, gdzie wracać. To jest tak oczywiste, jak nowe albo niełatwe, dlatego że niełatwe mam kolejne pytanie. Jak tą swoją strefę komfortu w takim razie rozpoznać? Jak poznać siebie? Bo jest to bardzo trudne, uzależnione od świata zewnętrznego, od tego, jak jesteśmy kształtowani, ile mamy przestrzeni, jak jesteśmy w trakcie rozwoju. Czy masz jakiś pomysł na to, albo manual, albo kroki, które mogą nam pomóc, żeby tą strefę komfortu własną rozpoznać?
Ja akurat mam... Jak to powiedzieć? Może tak, zacznę od tego, że ja w swojej pracy zawodowej, jeśli chodzi o projektowanie wnętrz, to po prostu zadaję serię pytań moim klientom I ta seria pytań sprawia, że oni zaczynają zastanawiać się, czasami może pierwszy raz w życiu, jak wygląda ich dzień, jak funkcjonują. Czy to, w czym funkcjonują, sprawia, że fizycznie czują się dobrze. Czy nie boli ich głowa czasem. Czy nie bolą ich mięśnie, ciało. Czy czują się rano wyspani. I to jest taka seria łatwych pytań, które weryfikują, czy na początku twoje ciało fizycznie dobrze się czuje w twoim rozkładzie dnia, w twoim funkcjonowaniu. Potem moim klientom zadaję pytania, jak czują się we wnętrzach, w których teraz funkcjonują, czyli w ich domu, w ich pracy. Co jest tam komfortowe dla nich, co sprawia, że odpoczywają. A co sprawia, że nakłaniam ich do tego, żeby zastanowili się, czy coś jest takiego, co sprawia, że stają się nerwowi. I nawet sobie nie zdają sprawy, od czego to jest zależne. Być może jakiś sprzęt w danym miejscu pracy non-stop wydaje jakiś dźwięk, który oni już niby go nie słyszą, ale podświadomie on cały czas ich jak to się mówi?
Bodźcuje.
Bodźcuje i przez to czują non-stop dyskomfort i nie mogą pracować tak, jakby chcieli. Albo nie funkcjonują w rodzinie tak, jakby chcieli. Albo po prostu w samotności. Cały czas czują jakiś dyskomfort. Więc jakby ja po prostu z moimi klientami, dla których projektuję wnętrza, zadaję im serię pytań. I można to przenieść na takie, wiesz, prywatne nasze działanie. Zadaj sobie serię pytań. Nawet wrzuć do sztucznej inteligencji. Poproszę o 10 pytań, żeby sprawdzić mój komfort dnia. Komfort mojego życia. Joe Dispenza mówi, żeby przynajmniej raz dziennie wykonać coś inaczej niż zazwyczaj. I to jest też dobre, żeby rano jak wstajesz, każdy z nas ma rytuały. Dla mnie moim rytuałem porannym jest cisza. Czyli jeśli moi domownicy wstają o 5 rano, to ja wstanę o 4, żeby mieć godzinę dla siebie. Ponieważ ja wiem, że potrzebuję tej godziny, żeby się obudzić, żeby poczuć mój organizm, w jakim on jest dzisiaj stanie, czy on jest bardziej do pracy, czy jednak do takiego zaopiekowania się sobą, bo na przykład mam gorszy dzień.
Nie lubię rozmawiać o poranku, więc ta cisza też mi rozgrzewa moją, no po prostu
Aparat mowy.
aparat mowy. Ja piję ciepłą wodę rano i piję ją z taką pełną świadomością, że jak ona przepływa tu, to ja widzę, jak ona wszędzie dociera. Zaczynam, wiesz, tak czuć, odczuwać swoje ciało. I to jest mój rytuał i ja o to dbam. I teraz fajnie jest przynajmniej raz dziennie coś zrobić inaczej. Czyli na przykład czasami fajnie jest, że ten mój rytuał jest zachwiany, bo na przykład przyjedzie ktoś do nas. Jednak wszyscy wstaną wcześniej, nikt mnie o tym nie poinformuje, o tej 4 rano już nagle full house. I wtedy ja mam szansę zweryfikować, spotkać się z tym, co jest dla mnie dyskomfortem i wrócić do tego, co jest dla mnie komfortem i czy ja to lubię i czy faktycznie to mi służy. I ja wiem, że to mi służy i ja wracam do tego. Czyli zmiana perspektywy. Usiądź przy innym krześle w swoim domu. Wypij kawę przy innym oknie. Bo bardzo często jest taki rytuał, że robisz sobie tą kawę i stoisz w oknie i patrzysz. I wtedy się dobudzasz. Ale spróbuj wypić tą kawę przy innym oknie. Co poczujesz? Być może utwierdzisz się w tym, że to pierwsze okno jest super. I to jest ta twoja strefa komfortu. I to jest ta taka seria pytań, którą co jakiś czas fajnie byłoby sobie zadać. I to mogą być takie sztywne pytania, ale mogą być takie niedopowiedziane. Takie po prostu zastanowienie się świadome, czy to, co robimy, bo nie ukrywajmy, że żyjemy w takim po prostu pędzie. Ja też, pomimo tego, że jestem bardzo uważną osobą i dbam o tą uważność, ja się totalnie też zatracam. Stój jak maszyna, jadę, jadę. Medytacja, woda o poranku, ale zaraz hop. Czy dzisiaj mi to jest potrzebne? Czy to nie jest kolejny rozkład jazdy? Więc po prostu co jakiś czas zadawanie sobie pytań, tak jak ja zadaję pytanie odnośnie wnętrz. Jak się czujemy w tym wnętrzu? Jak się czujemy z tym kolorem? Czy czerń faktycznie nie jest dla nas dobra? Na przykład dla mnie czerń jest bardzo uspokajająca. Ja wiem, że jak ja zobaczę jakąś ciemną plamę, głębię, pustkę, ona mnie ukoi. To przeżyłam na oceanie, kiedy byliśmy trzy doby już płynęliśmy i faktycznie miałam szansę być w tej czerni, bo jak pływasz, to tam no nie ma nic, a tak naprawdę jest takie mięso wręcz, ta czerń jest taka oleista, ona jest taka pełna. I teraz widzisz tą pustkę i ta pustka mnie na przykład bardzo uspokaja, więc ja wiem, że czarna ściana w moim jakimś domu byłaby dla mnie kojąca. Dla niektórych może być niepokojąca.
Bardzo ważną, kręci się wokół bardzo ważnego tematu, też dzisiaj aktualnego, ale tak trudnego. I sama to powiedziałaś przed chwilą o uważności, bo wiele z tych rzeczy właśnie, które wymieniłaś, to jest uważność. Ona też, łatwo jest powiedzieć ten termin, ale niełatwo jest nam tą uważność zachowywać. Tak jak sama powiedziałaś, też się w tym potrafisz pogubić, w tym pędzie albo w tych rytuałach, takich z zewnątrz ustalonych. Ale też w ogóle, żeby ciebie samego czuć czy wyczuć, bo to niekoniecznie jest tak, że jak ja się zastanowię, czy ja się dobrze czuję, to my jesteśmy, to jeżeli nie masz tej praktyki uważności, jakby wiesz, nie prowadzisz jej dłużej, to ty po prostu nie wiesz, czy się dobrze czujesz, albo nie wiesz, co myśleć o tym, czy się na coś zgadzasz, albo czy ci to odpowiada.
Dokładnie.
Czy to by była kwestia faktycznie praktyki, żeby to rozpoznawać i łączyć się z ciałem, albo z kolei z emocje doczuwać i żeby jakby z czasem bardziej poznawać siebie, bo też te pytania to jest jedno, ale bardzo wiele z nas bez wcześniejszej praktyki uważności nie byłoby w stanie odpowiedzieć na te pytania, prawda?
Tak jest.
Ty by się zadała i jest nagle takie, no nie wiem pani Olu, no jak, czy jest maszyna, która wydaje jakiś dźwięk? No chyba jej nie słyszę nigdy, trochę się denerwuję, ale kompletnie nie wiem, z czego to wynika. Czy na to masz jakieś rozwiązanie, albo właśnie czy to jest praktyka, która z czasem działa lepiej, jak o tym myślisz?
Myślę, że bardzo dobrze, że o tym mówimy, bo to jest ogromna trudność dla każdego z nas opowiedzieć o tym, jak my sami się czujemy, jak się czuje nasze ciało, gdzie my czujemy ból, albo gdzie czujemy gilotanie radości, takie o tutaj tak fajnie, albo tu, ale gdzie to jest to tu?
Mhm.
Ja sama, pomimo tego, że należę do tej grupy ludzi wrażliwych, no jakby też zostałam w takim jakby domu wychowana, gdzie było uwrażliwianie na piękno, na sztukę i mam to szczęście, że byłam w takim domu, więc jakby należę do tej takiej wąskiego grona osób, a i tak miałam z tym przez większość swojego życia problem, żeby określić to, jak się ja czuję, gdzie mnie boli.
Mhm. Mhm.
A nie wiem, gdzieś tam.
Tak.
Bardzo często na pytanie, jak się czujesz, ludzie z automatu mówią super. Ale czy na pewno? Oni, no pewnie. I teraz zastanawiam się, jak to by można było przeprowadzić. Myślę, że zaczynanie od swojego ciała jest to skoczenie na głęboką wodę.
Okej.
Zacznijmy od tego, że będziemy się zastanawiać w ciągu dnia, co nam się dzisiaj podobało.
Mm.
Tak jak ja dzisiaj weszłam do twojej pracowni i zachwyciłam się tym pięknym słońcem, które mamy listopad, to jest chyba pierwszy listopadowy piękny słoneczny dzień. I za oknem mamy piękne, złote drzewa. I to była zachwycająca chwila, kiedy to słońce dało rozbłysk tej polskiej złotej jesieni, no prawdziwa polska złota jesień, czyli jakby zacząć od takich rzeczy zewnętrznych. Co dzisiaj przykuło moją uwagę? Ten fluorescencyjny papierek na tym stole. Stół jest w ogóle upaćkany, ale on przykuwa moją uwagę. To, że ktoś dzisiaj coś fajnego powiedział, albo usłyszałeś jakiś utwór jadąc taksówką, czymkolwiek. Od tego, od jakby świata zewnętrznego. I potem jak już zaczniemy regularnie ćwiczyć tą swoją uważność, czyli zaczniemy zadawać sobie pytanie, co dzisiaj było fajnego, to jesteśmy, wydaje mi się, że jesteśmy w stanie wtedy zadać sobie wewnętrznie pytanie, jak ja się dzisiaj czułem? Co mnie dzisiaj otuliło, co mnie dzisiaj zabolało, gdzie mnie zabolało, gdzie w ciele. Oczywiście można iść na medytację i skan ciała. Super. To w ogóle jest przepiękna sprawa, bo naprawdę zaczynasz... Ja pamiętam mój pierwszy skan ciała. Nagle wiesz, jak takie małe dziecko, które nagle widzi, że Jezu, ja mam dłonie, nie? To jest wspaniały, wspaniały moment u tych niemowlaków, jak one... Wow, to jest ten skan ciała.
Bo wiesz co, jeszcze mi się tak kojarzy, że my żyjąc w społeczeństwie i jakby w systemie bardzo mocno polegamy i działamy na zasadzie grupy i społeczeństwa i takiego dobra szeroko rozumianego, a mamy bardzo mało edukacji i miejsca i nie wiemy, jak i kiedy się przełączać na skupienie na sobie. To znaczy, ja mam takie wyzwanie u siebie, że jak się skupię na sobie i tak doczuję, to mam bardzo duży problem, żeby wyjść do świata i się z nim połączyć. W sensie albo to jest przerażające, bo ja jestem bardzo uwrażliwiony i wiem, gdzie mnie boli, że tak powiem, i co czuję. Nie? I próbuję teraz, wysyłam maila i mówię, dobrze, ale to zacznę robić w poniedziałek. Przed chwilą tak miałem. I to był ten moment, gdzie zaryzykowałem coś takiego, żeby reszcie świata, gdzie nasza pozycja w plemieniu jest dla nas taka ważna i tak dalej, i tak dalej, żeby postawić na siebie.
Ty wspominałaś kiedyś o tym, żeby faktycznie być ze sobą ok, to wtedy można wyjść i już będzie klisze, jeżeli powiem kochaj siebie, to będziesz w stanie kochać innych i tak dalej. Ale to jest duże wyzwanie, żeby skupić się na sobie tak, żeby nie rozpuścić się tak, żeby nie być w stanie funkcjonować. Czyli case. Rano czuję się gorzej, ale mam do pracy na 8:00. I jak gdyby tak naprawdę przegaduję siebie o 7:31, jak muszę wychodzić na tramwaj i mówię, dobra, a teraz się zbierzesz w całość i jakby wiesz, zaczynamy być jakby dla siebie, że tak powiem, okrutnymi trenerami, ale jednocześnie przecież nie możesz zawsze zadzwonić i odwołać tej pracy, nie? Nie wiem, czy jest na to złote rozwiązanie i czy ty możesz mieć, ale podkreślam to, czy jakby mówię z taką wyrozumiałością o fakcie tego, że to jest trudne uwrażliwianie się na siebie, czy taka uważność, jednocześnie połączona z tym, że tramwaj jedzie o danej godzinie i jeszcze jak chcę zatrąbić czy zadzwonić na kogoś, to zazwyczaj w Poznaniu dzwoni jakieś 14 do 16 sekund na kogoś, nie? I to wszystko jest bardzo przytłaczające.
Według mnie to są dwa aspekty tego, co mówisz. Po pierwsze, żyjemy, nie wiem, czy to jest tylko w naszym społeczeństwie tutaj polskim, żyjemy w takim przekonaniu, że bycie egoistą i skupianie się na sobie nie jest dobre. I to po prostu mamy odgórnie przez nasze babcie, rodziców, dziadków, pradziadków wpojone.
Wdrukowane. Mhm.
Ty nie masz skupiać się na sobie. Ty masz działać dla ogółu, ty masz się poświęcić, ty masz załatwić to, to, to i to. I wszyscy mają być zaopiekowani. To jest to, że większość kobiet najpierw szykuje posiłek dla całej rodziny i robi te serduszka. Ja też tak robię. I robię te serduszka, kwiatki, wszystko. A dla siebie pff. No nie, no zrób sobie też dla siebie tą owsiankę z tym kwiatkiem, nie? No przecież bajka, zjeść owsiankę z kwiatkiem. Więc po pierwsze, jesteśmy tak nauczeni. I to jest ta pierwsza trudność. A druga to jest to, co mówisz, że wejście w głąb siebie, zaopiekowanie się sobą, wsłuchanie się w siebie jest dosyć ryzykowne, bo nas rozpuszcza po prostu. Czyli stajesz się dzieckiem bezbronnym. Leżysz w tej pozycji dziecka, co na jodze tak się kulasz. No jesteś po prostu otwarty. W związku z tym można ciebie bardzo łatwo zranić. Ten dźwięk może ci zadać taki ból, że ty będziesz miał problem się, żeby podnieść z tego. A to jest tylko dźwięk tramwaju. To nie jest nic wielkiego. I nawet to nie dotyczy ciebie, bo ten tramwaj trąbi na kogoś innego.
Na kogoś innego.
Więc jakby rozumiem, że jest problem w tym i jest to bardzo trudne, ale ja mówię o stworzeniu takiego właśnie bezpiecznego miejsca strefy komfortu.
Że zawsze będziesz wiedział, że cokolwiek się wydarzy,
Okay.
ty wiesz, co masz zrobić, żeby się ukoić. Ty masz wypić czekoladę, bo ją uwielbiasz. Ty masz wejść pod koc, ty masz włączyć sobie głośną muzykę, bo dla niektórych osób głośna muzyka jest strefą komfortu. I ja tego nie jestem w stanie zrozumieć. Dla mnie cisza jest strefą komfortu, ale wiem, że są takie osoby, tak jak ja z czernią. Czyli warto wykonać tą pracę dla własnego dobra, żeby dokładnie wiedzieć w sytuacjach kryzysowych, co mi służy, co sprawi, że ja nabiorę siły, mocy po to, żeby znowu wyjść do tego świata. Żeby znowu ten tramwaj mógł trąbić i on może znowu mnie podźga. Ale ja wiem, że ja mam. Ja wiem, gdzie ja mogę wrócić. Ja wiem, co ja mogę zrobić. To jest tak, jak ja zabieram zawsze te kadzidła. Obojętnie, gdzie będę, ja czuję się bezpiecznie, bo wiem, że mam swoje kadzidło. Kompozycja tych zapachów, nuta, którą to kadzidło mi daje, sprawia, że mogę być w najbardziej zatłoczonym miejscu z dźwiękami niekomfortowymi, w kolorach niekomfortowych dla mnie, w materii niekomfortowej dla mnie, ale jak ja sobie tylko, wiesz, albo mój olejek, zrobię sobie, ja już jestem u siebie. I ja dalej mogę być w tym niefajnym dla mnie miejscu na ten moment. To jest to poznanie siebie. Co zrobić, żeby wrócić do siebie, żeby się ukoić.